Fundacja Wspierania Bioróżnorodności Horb działa na terenie Podkarpacia i Małopolski. Głównym miejscem działań fundacji jest Beskid Niski. Tutaj znajduje się siedziba i ośrodek edukacyjny fundacji. Utrzymanie charakterystycznej dla tego regionu mozaiki siedlisk będącej gwarantem różnorodności przyrodniczej jest możliwe przy utrzymaniu zrównoważonej, ekstensywnej gospodarki rolnej, wykluczonej z rynku ze względu na mechanizmy gospodarcze i funkcjonujący system dotacji. Fundacja prowadzi działania aktywnej ochrony środowiska przez ekstensywny wypas bydła, owiec i kóz na terenie obszarów chronionych. Ochrona czynna jest zorganizowana w oparciu o wolontariat. Wolontariusze pomagają w przepędach zwierząt między pastwiskami, całodobowym nadzorze pastwisk i dbaniu o dobrostan stad. Osoby zainteresowane udziałem w ochronie czynnej zgłaszają się przez stronę internetową fundacji. Podstawowym zadaniem wolontariuszy jest sprawdzanie ogrodzenia na pastwisku oraz stanu zdrowia zwierząt. Wypas w trudnym terenie powoduje niekiedy konieczność pomocy weterynaryjnej. Wolontariusze przebywają całą dobę ze zwierzętami. Zakwaterowanie jest zorganizowane w przyczepach kempingowych. Przyczepy posiadają podstawowe wygody i zasilanie z paneli fotowoltaicznych. Ochrona czynna jest realizowana także w zespole Małopolskich Parków Krajobrazowych na Jurze oraz na Nadleśnictwie Miechów. Celem ochrony w obydwu przypadkach jest przywrócenie siedlisk typowych dla tych terenów. Ciepłolubnych muraw, które zanikły w jurajskich dolinkach przez sukcesję krzaków oraz wyjątkowo bogatego w gatunki składu podszycia dąbrowy świetlistej. W tym roku wypas w Dąbrowie był realizowany przez stado owiec rasy zachowawczej, tak zwanych świniarek, charakteryzujących się doskonałym przystosowaniem do trudnych warunków i ubogich pasz. W zespole Małopolskich Parków Krajobrazowych do wypasu użyliśmy stada owcy czarnogłówki. Dzięki szkoleniom, działaniom edukacyjnym i warsztatom, część naszych wolontariuszy prowadzi monitoring środowiska rejestrowany w systemie informacji geograficznej. Wolontariat jest dopasowywany indywidualnie. Szczególny nacisk kładziemy na zasady przebywania na terenach chronionych. Ze względu na nadrzędne znaczenie zasad ochrony, wypas tego typu nie jest atrakcyjny dla rolników. Wolontariusze uczą się nie tylko zasad przebywania na terenie chronionym, obserwacji efektów wypasu, ale przede wszystkim kontaktu ze zwierzętami i podstawowych umiejętności zarządzania stadem.
Duże odległości pomiędzy terenami wypasu, koszty obsługi wolontariatu, zwrotu za dojazd oraz ubezpieczenie, koszty utrzymania stada oraz przyczep kempingowych finansujemy ze zbiórek. Dzięki współpracy z lokalnymi artystami oferujemy na sprzedaż unikalne obrazy i rękodzieło. Środki uzyskane w ten sposób pomagają nam realizować wolontariat dla bioróżnorodności. Więcej szczegółów oraz możliwość zakupu wspomnianych produktów znajdziecie na naszej stronie internetowej. Zapraszamy do udziału w wolontariacie.